Mount Panorama Circuit lub po prostu Bathurst, tor wyścigowy znajdujący się w mieście Bathurst w stanie Nowa Południowa Walia w Australii. A dla nas to po prostu wesołe miasteczko dla formułek. Lecimy z czołóweczką.
Slow down, you're gonna crash. Baby, you'll be screaming, it's a blast, blast, blast. Look out, baby, got your blinders on. Everybody's looking for a way to get real gone, real gone, real gone.
No siemanko, myśleliście, że odpuszczę po jednym odcinku? Ja też. A teraz witam was z tego jakże zacnego toru, jakim jest Bathurst, a my przechodzimy do jakże zajebistych kwalifikacji, których jak można się spodziewać oczywiście nie pokazałem nic szczególnego. Byłem na naprawdę szybkim kółku, ale oczywiście, jak to mówią, skill issue nie zawodzi i w ostatnim zakręcie postanowiłem jak prawdziwy profesjonalista zahamować na kałuży. Czym to się skończyło? Off-trackiem, końcem możliwości na kolejne kółko kwalifikacyjne, więc już wiedziałem, że na starcie będzie niezwykle wesoło. Po udanych kwalifikacjach w wyścigu wystartowałem dopiero z dziesiątej pozycji. Plusem okazało się to, że trzej zawodnicy przede mną postanowili nie startować wcale. Bezpieczną strategią postanowili po prostu wystartować z boksu. Wiedziałem, że Mount Panorama potrafi być specyficzny, ale to, co się działo w tym wyścigu, ja pie... Auta wystartowały i wystartowała również zabawa. Ja od początku miałem zamierzenie jedno – przeżyć. Wiedziałem, co się działo na tego typu wyścigach, a tym bardziej był to pierwszy wyścig w Open Wheelach, gdzie jechałem na mokro. Nie chciałem się na starcie popisywać, zostawiłem sobie dużo miejsca, chciałem po prostu to pierwsze okrążenie przetrwać. Biorąc pod uwagę moje szczęście, było to bardzo wątpliwe w tamtym czasie. Mimo wszystko wypadało się wziąć do roboty, to się wziąłem, nawet kogoś wyprzedziłem. O, tu macie, jak piękny manewr wykonałem normalnie. Gdyby gość nie odpuścił, najprawdopodobniej i tak bylibyśmy we dwóch w bandzie, więc wyszło pozytywnie. Na kolejnym okrążeniu w końcu doczekaliśmy się pierwszej ofiary po niecałych pół okrążenia. Drogi Stasiu, a tak na serio nazywał się na iRacing, obraca się od kałuży, zabierając ze sobą kolejne dwie ofiary. Jakże piękny styl tutaj wykazywał ten zawodnik, idealnie tak na dziewiętnaście i pół notę. Potem jak Stasiu stołował, nie czekali długo, Żerom postanowił po raz kolejny podbić licznik K D toru Bathurst, no i na tym etapie jedyne, co go czekało, to dobre słowo na niedzielę, no i oczywiście towing do boksu. Pewnie już na tym etapie myślicie, że ten wyścig to patologia. Zmienicie zdanie, jest jeszcze gorzej. Otóż dwieście metrów dalej, zgodnie z najlepszą szkołą polskich skoków, kolega postanowił drugiego wystrzelić w powietrze. Tymczasem ja dogoniłem zawodnika przed sobą i oglądacie jedyny manewr wyprzedzania w tym wyścigu. Co najmniej jedna trzecia stawki była już w boksie, a to było pierwsze okrążenie. Tak naprawdę na ten moment nawet nie wiedziałem, co mam myśleć o tym wyścigu.
Tak naprawdę okrążenie jeszcze się nawet nie skończyło, a za mną już był kolejny incydent. Jeden z kolegów postanowił się obrócić na ostatnim zakręcie i prawie wjechać pod koła drugiego. W tym czasie już drugie okrążenie zaczęło zbierać również ofiary. Doszło do klasycznego zesrania i po prostu złapania wody tylną osią. Wierzcie lub nie, ale ta osoba właśnie z tego nagrania dojedzie ten wyścig na P dwa. Dosłownie po dziesięciu sekundach jak odjechał jeden zawodnik, drugi zrobił praktycznie to samo. Od tego momentu już myślałem, czy czasem nie wstawię licznika dzwonów. No to wjeżdżamy w kolejne cudowne trzecie okrążenie, a w nim kolejna dawka wrażeń, tym razem nawet dla mnie. Kiedy lider, który tak nawiasem miał siedem przecinek trzy K, zaczął uciekać, wiedziałem, że jest już po ptakach. Na ten moment jechałem sobie spokojnie na pozycji trzeciej, jakieś, nie wiem, dwadzieścia sekund za pozycją drugą. Kolejne metry przynosiły kolejnych szczęściarzy, tym razem padło na kolegę Bradley'a, który tym incydentem zakończył definitywnie swój wyścig. Jak widzicie, po mojej stronie nie działo się kompletnie nic, dlatego wlatujemy w okrążenie czwarte, gdzie nasz stary kolega Stasiek postanawia powtórzyć swoją sztuczkę z pierwszego lapa, tym razem na innym zakręcie. Tym razem zabrakło już możliwość fast repair, no i Stasiek kończy tutaj wyścig. Bez dodatkowego komentarza dodam jeszcze szybki piruecik do kolekcji P dwa. I przejdziemy płynnie do mojego incydentu, gdzie postanowiłem zrobić to co reszta i nie pojechać sobie suchą linią, tylko złapać kałużę i polecieć w trawę, co kosztowało mnie pozycję trzecią. Tym wspaniałym akcentem wejdziemy w okrążenie piąte, czyli wierzcie lub nie, ale naprawdę ten wyścig był męczący. Jak to już w mojej formie sportowej bywa, jak zrobię jeden błąd, to sypie się cały wyścig. Tym razem nie było inaczej. Tracę kontrolę nad tylnią osią, kończy to uszkodzeniem zawieszenia, no i oczywiście kochanym, ulubianym wheel damage. No i znowu spadam na pozycję czwartą i będę musiał odrabiać. Na szczęście nie trwało to długo, już na samym początku okrążenia szóstego byłem w stanie odebrać sobie z powrotem tą trzecią pozycję. W tym czasie ponowne zamieszanie, no i z tyłu za nami po raz kolejny kierowcy popełniają błąd. Tuż przed nawrotem na ostatnią prostą toru Mount Panorama. W czasie ja skupiłem się spokojnie na tym, żeby odjechać i zyskiwać przewagę, biorąc pod uwagę rzeczy, które działy się tuż za mną. W tym czasie za nami stał się cud, doszło do czystego manewru wyprzedzania. Szczęście nie trwało długo i zawodnik na czwartej pozycji niestety skończył swój wyścig w bandzie. Sami widzicie, że ten wyścig to jedna wielka pajacerka, tylko ze strony reszty kierowców, ale także mojej. W tym etapie chciałem już tylko minąć metę okrążenia siódmego i zacząć okrążenie ostatnie. Dla zobrazowania tego wyścigu lider ma przewagę półtorej minuty nad P dwa oraz półtorej okrążenia nad P trzy, w tym momencie mną. Pewnie zapytacie, co w tym wypadku może się złego stać. Ano właśnie to. Oczywiście na ostatnim kółku musiałem uderzyć w bandę i wyrwać sobie koło. W tamten moment miałem jakieś dwadzieścia sekund przewagi, więc żyłem przeświadczeniem, że być może, powtarzam, być może dam radę dojechać w tym stanie do samej mety, zachowując trzecie miejsce. Normalnie się czułem jak Joe Tanto z tego filmu, jak on miał. Yy, Driven.
No dobra, może trochę wyolbrzymiłem, ale kto by tam patrzył. P trzy dowiezione, dowiezione, na trzech kołach, na trzech kołach. Bohaterski czyn popełniony, popełniony. No to co? Do następnego odcinka.